Rozmowa po dziewiątej.
Daniel Sawicki, witam w rozmowie po dziewiątej. Moim Państwa gościem jest dziś Krystian Kamiński, poseł Konfederacji. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie pośle, zacznijmy od polityki naszej krajowej. To jest koniec Konfederacji w takim kształcie, jaką znaliśmy dotąd. Kilka ugrupowań tworzących no, państwa, państwa sejmowy klub, sejmowe środowisko. Wychodzą wolnościowcy.
Dotychczas Konfederacja od samego początku, Konfederacja składała się z trzech środowisk. Byli to narodowcy, czyli Ruch Narodowy, Partia Korwin, czyli pod przywództwem Janusza Korwina-Mikke, ale teraz pod przywództwem Sławomira Mentzena i tradycjonaliści pod przywództwem Grzegorza Brauna. No i od pewnego czasu, prawie rok temu, z partii Korwin postanowiło odejść trzech posłów. I w związku z tym trzeba było wypracować nową formułę, nową formułę działania. No ale jak pokazywały ostatnie miesiące, było to ciężko. Nie chcieli oni przyjąć tego, że no nie są takimi liderami jak Sławomir Mentzen, jak Krzysztof Bosak. No i niestety, ponieważ ich ego nie pozwalało na to, żeby się trochę wycofać, no to postanowili odejść po prostu od nas. Wczoraj podjęta została uchwała, czyli na świeżo, że twarzami współwiceprzewodniczącymi Konfederacji będą Krzysztof Bosak i Sławomir Mentzen i oni będą twarzami Konfederacji na kampanię wyborczą. W sobotę mamy konwencję, nowe otwarcie. No i tak będzie wyglądała nasza kampania. A jeśli ktoś nie chciał się podporządkować, uważał, że to on powinien być liderem, no to niestety, no nie zawsze w polityce wszystko da się tak ładnie poukładać, żeby wszyscy byli zadowoleni.
Panie pośle, mówił pan o tym ego, że nie udało się tego poukładać. Tu Artur Dziambor, Jakub Kulesza i Dobromir Sośnierz. O tych postaciach no, wyrazistych, znanych politykach mówimy.
Mhm.
A czy może oprócz ego tu zagrało coś innego? Twarda walka po prostu o jedynki. Sławomir Mentzen robi te porządki u siebie, czyli w tej no, frakcji wolnościowej i, i, i tu wiele wskazuje na to, że mogło dojść po prostu do poważnego konfliktu.
No doszło do konfliktu z tym, że były też kom- propozycje kompromisowe, były inne oferty i postanowili ich nie przyjąć. Sławomir Mentzen postanowił zrobić prawybory w ramach Nowej Nadziei, czyli część miejsc na naszych listach były rozstrzygane w ramach prawybory. W niektórych miejscach wygrywali, um, wygrywały osoby z środowisk obywatelskich, jak chociażby Grzegorz Płaczek w Katowicach, który nie należy do żadnej z naszych partii, ale w czasie, w czasach pandemii był osobą wyrazistą, ponieważ pokazywał różne rzeczy, które nie działają w naszym państwie, różne rzeczy, które trzeba naprawiać, różne rzeczy, które były niezgodne z prawem, jak chociażby lockdowny. No i ta osoba wygrała w Katowicach, czyli otwieramy się na nowe środowiska, ale otwieranie się na nowych środowiskach oznacza, że niektórzy muszą zrobić krok w tył i, i nie starać się być zawsze na pierwszym planie. Jeśli ktoś nie był w stanie tego zaakceptować, no to niestety partia polityczna też musi funkcjonować tak, żeby zdobywać większe poparcie, a nie zatrzymywać się tylko na tym, co ma.
A no właśnie, zdobyć większe poparcie, żeby wejść do parlamentu, żeby utrzymać się w państwa przypadku, bo Konfederacja, no dziś twór, który mm, otrzymuje w sondażach osiem, siedem, czasami dziesięć, koło dziesięć procent, no te sondaże różnie, różnie pokazują.
Czy bez wolnościowców będą państwo w stanie przekroczyć próg wyborczy? Bo to jest jednak poważne środowisko, bardzo takie, można powiedzieć, hałaśliwe, które gdzieś wyznaczało też tory funkcjonowania Konfederacji.
Hałaśliwe, ale tak jak mówiłem przed chwilą, twarzami Konfederacji na te wybory będą Sławomir Mentzen i Krzysztof Bosak, najbardziej rozpoznawalne osoby w naszym środowisku. Sławomir Mentzen, doktor ekonomii, jest przecież bardzo popularny właśnie w internecie, ponieważ pokazuje te wolnorynkowe podejście do gospodarki, pokazuje to, że ta nasza gospodarka nie działa tak, jak powinna i że można zdecydowanie lepiej ją prowadzić.
Wolnościowiec.
Krzysztof Bosak, który pokazuje pragmatyzm, który pokazuje wiedzę merytoryczność, jeśli chodzi chociażby o sprawy europejskie, który wykazał ostatnio z, z tymi zmianami w Sądzie Najwyższym, jak bardzo to bałagan wprowadzi w nasze, w nasze życie. No to są twarze, które Polacy najbardziej rozpoznają w Konfederacji i które będą po prostu nadawały ton. Jeśli ktoś uważa, że powinien być tą twarzą, no to powinien od siebie pokazać więcej, pokazać, że, że należy do nich, że, że, że przewyższa ich, ale no nie ma takich, nie było takich twarzy. No te osoby, które pan wymienił, no niestety nie, jeszcze nie są na tym poziomie i no jeśli nie potrafiły tego zaakceptować, to niestety no to już jest mocno ich problem, a nie nasz.
Brutalna polityczna walka, jak słyszę zatem, gdzie gdzieś te polityczne trupy już zaczynają leżeć na marginesie. Dobrze, <clears throat> to zostawiamy w takim razie Konfederację, bo na opozycji generalnie jest dużo ruchu. Czy ruch pana Hołowni, który dziś zawiera tą spółkę polityczną z P S L-em, pana zaskoczył? Jak pan ocenia ten ruch?
Rozśmieszył mnie, szczerze mówiąc, ponieważ Hołownia chciał być nową jakością, chciał pokazać, że jest nową jakością w polityce, wprowadza nowe osoby, a teraz połączył się z partią, która jest najbardziej obrotową partią trzeciej Rzeczpospolitej.
O! Nowych osób raczej nie wprowadził tam parlamentarzyści, no przeskakiwali z Platformy czy z innych, prawda?
No ale, ale o, cały czas o tym mówi, że będzie wprowadzał nową jakość do polityki, wprowadzi nowe osoby, wprowadzi, um, wprowadzi jakąś tam merytorykę i tak dalej.
Mhm.
A teraz połączył się z partią, która jest najbardziej obrotową trzeciej Rzeczpospolitej, która mogła wejść w koalicję z każdym, która nie ma żadnych oporów, żeby się właśnie z kimkolwiek łączyć, w zeszłych wyborach z Kukizem, teraz z Hołownią. Także no pokazuje to jednak, że koniec końców zależy mu tylko na tym, żeby wejść do Sejmu, a nie na tym, żeby cokolwiek nowego wprowadzić, bo nie ukrywajmy, ze strukturami P S L u nie wprowadzi się nowej jakości w polityce.
Nowej jakości nie, no ale pan Hołownia swoją partią Polska, to znaczy tym ruchem dwa tysiące pięćdziesiąt, sam wszedłby przecież do parlamentu, przynajmniej dzisiaj wszystko na to wskazuje i te sondaże, które od dłuższego czasu są publikowane, mówią o tym, że tutaj ten poziom około dziesięć do jedenastu procent dla tej partii był pewny niemal.
No właśnie to, co mówią analitycy, ten poziom się coraz bardziej obniżał, ponieważ widać było, że nie stanowi on żadnej alternatywy wobec tego, co na początku mówił, czyli wobec Platformy Obywatelskiej. E, co by nie mówić o Donaldzie Tuska, to zjadał po prostu Hołownię i to jego poparcie zmniejszało się. Zresztą to, że posłowie z jego koła parlamentarnego odchodzili, no to wskazywało na to, że coś się dzieje nie tak, że tam nie ma nowej jakości, tam nie ma nowej dynamiki. Ciężko prowadzić politykę poza Sejmem, a Hołownia był poza, jest poza Sejmem, w związku z tym No tutaj pokazywało to, że raczej tracił i wcale nie był tego pewien. No, gdyby był pewien, że wejdziesz na swoich warunkach bez jakichkolwiek innych rzeczy, no to by nie wchodził z P S L-em w koalicję, bo to zabiera mu wszystko, o czym on mówił.
No ale razem najnowszy sondaż pokazuje, że około czternaście procent jednak może liczyć ta formacja, gdy wspólnie by poszła do wyborów, no to jest jakiś progres.
Poczek-, poczekajmy. Moim zdaniem te, te elektoraty się nijak nie sumują. Elektorat P S L-u wyklucza się z elektoratem Hołowni i moim zdaniem następne sondaże pokażą, że oni zdecydowanie będą tracić, a nie zyskiwać.
A nie łączy ich taki konserwatyzm? Mówi się, że o tym, że obie partie jednak są w dosyć poważnym stopniu konserwatywne. Przypomnijmy, że pan Hołownia na przykład jest przeciwnikiem aborcji, niemal totalnym można powiedzieć. P S L też nie jest zwolennikiem akurat tego rozwiązania. Coś ich chyba jednak łączy.
Ja nie wiem, co łączy Hołownię z kimkolwiek, bo u niego poglądy się bardzo szybko zmieniają. Tak jeszcze jak parę lat temu przedstawił się jako konserwatystę, tak z dzisiejszych wypowiedzi to już nie wynika, więc ciężko mi powiedzieć, jakie ma poglądy pan Hołownia, ale patrząc przez pryzmat posłów, jakich do swojego koła chociażby zaprosił, no teraz odeszła, co prawda, no ale była przewodniczącą Hanna Gill-Piątek, przecież była zdecydowaną zwolenniczką aborcji praktycznie bez ograniczeń, w związku z tym W związku z tym nie sądzę, żeby jakkolwiek ten konserwatyzm był objawowy u pana Hołowni i sądzę, że to raczej tylko był koniunkturalizm w tym sensie, że zresztą chyba nawet o tym powiedział, że on uważa, że to ludzie powinni decydować, on tylko jest politykiem i co ludzie zadecydują, tak będzie.
Hanna Gill-Piątek, bar... lewicowe skrzydło bardzo mocne.
Tak mówił bodajże o krzyżach w przestrzeni publicznej, że on de facto nic nie ma przeciwko, no ale jak ludzie nie chcą, to to powinno się je zdjąć. W związku z tym ten konserwatyzm jego jest naprawdę bezobjawowy.
Dobrze, to zostawmy pana Hołownię i P S L. Zobaczymy, co z tego mariażu generalnie wyjdzie, bo na razie to jakieś programowe sprawy tam są chyba jeszcze omawiane. Parlament Europejski przegłosował wczoraj, że nie kupimy auta elektry- nie kupimy auta spalinowego, tylko elektryczne nowe auto. dwa tysiące trzydziesty piąty rok to jest ta granica. Sądzi pan, że rzeczywiście to, to, to z nami zostanie, to zadanie, że będziemy musieli poruszać się tylko elektrykami od dwa tysiące trzydziestego piątego roku, no bo wygląda to dzisiaj, patrząc na infrastrukturę chociażby ładowania, dość karkołomnie.
No jest to skandaliczna decyzja ogranicza suweren, ograniczająca suwerenność każdego Polaka. No niestety ten fanatyzm ekologiczny Unii Europejskiej jest coraz bardziej widoczny. Teraz właśnie to, o czym pan mówił, od dwa tysiące trzydziestego piątego roku życia, trzydziestego piątego roku nie będzie można kupić samochodów spalinowych, ale to tylko jeden z, z tych rzeczy.
Mhm.
No kamienie milowe, które Unia Europejska narzuciła Polsce, mówią, że od dwa tysiące trzydziestego czwartego roku, dwudziestego czwartego roku, przepraszam, każdy samochód spalinowy ma mieć, now, ma mieć podatek, a, a także pójdą ceny samochodów oczywiście w górę, co powoduje to, że duża część Polaków nie, po prostu nie będzie stać na nowy samochód, nie będzie stać na nowy samochód spalinowy, a elektryki, jak pokazuje, pokazują ostatnie miesiące, nie są w ogóle na tym poziomie, żeby można było na co dzień z nich korzystać.
Czyli pójdą w górę auta.
Jeśli ktoś planuje podróż dłuższą niż pięćdziesiąt kilometrów, to już musi planować, gdzie będzie ładować i, i czy przypadkiem nie będzie tam kolejka i nie będzie stał parę godzin, żeby naładować samochód, także nie mamy tej infrastruktury.
No niestety zabije to w dużej mierze.
No technologia chyba nie jest jeszcze na tym poziomie, prawda? Cała.
Nie jest i prawdopodobnie nie będzie do tego czasu. W związku z tym Unia Europejska po prostu kieruje się fanatyzmem ekologicznym, a nie racjonalnością. Zresztą w zeszłym tygodniu była jeszcze jedna uchwała, ustawa przegłosowana w Unii Europejskiej. Komisja Europejska przegłosowała termomodernizację każdego budynku w, w ramach Unii Europejskiej do dwa tysiące pięćdziesiątego roku, czyli każdy budynek w Unii Europejskiej ma być ekologiczny i bezemisyjny, w ogóle nie wydawać C O dwa.
Te, które stoją już też, czy nowe?
Tak, wszystkie, wszystkie. Do dwa tysiące trzydziestego roku każdy rząd ma piętnaście procent budynków wyznaczyć najstarszych i ma je termomodernizować je na koszt podatnika naturalnie. Podatnik sam musi za to zapłacić. Czyli rząd ma wyznaczyć, rząd polski miałby wyznaczyć do piętnaście procent najstarszych budynków, czyli umówmy się, tam gdzie mieszkają ludzie najubożsi i ci do dwa tysiące trzydziestego roku muszą sprawić, że te budynki będą ekologiczne i bezemisyjne. Całkowicie absurdalna sytuacja. Ci ludzie musieliby setki tysięcy wydawać, żeby tylko ten fanatyzm ekologiczny Unii Europejskiej temu sprostać. No także jest to absurdalna sytuacja. Unia Europejska coraz bardziej um, psuje życie po prostu ludzi, doprowadza do tego, że będziemy znowu żyli w ubóstwie, że będziemy żyli prawdopodobnie bez ogrzewania, bez, bez możliwości poruszania się samochodami w normalny sposób.
No ale będziemy zdrowsi i będziemy wdychać lepsze powietrze, będziemy się lepiej czuli.
No nie sądzę, że człowiek, który, który nie ma pieniędzy i nie ma za co kupić jedzenie i nie ma ogrzewania, się lepiej czuje. No mimo wszystko są podstawowe, są podstawowe.
Myśli pan, że w tym kierunku może to pójść?
No jeśli nie będzie człowieka stać na właśnie chociażby tę termomodernizację budynku, no to dostanie administracyjne kary, a nie wiadomo co będzie dalej. Może będzie Unia Europejska nakaże rozbiórkę takich budynków, no bo też o tym była mowa. W związku z tym no pytanie, jak tutaj funkcjonować w ramach Unii Europejskiej, która ogranicza po prostu naszą wolność, a my jako Konfederacja stoimy na stanowisku, że to jednak człowiek powinien przede wszystkim dokonywać wyboru, a nie jakieś urzędy, instytucje za niego.
No, wygląda w takim razie to, co pan w tej chwili powiedział, dosyć no, poważnie. Zobaczymy zatem, w jakim kierunku te przepisy pójdą, bo ciekawe, czy do dwa tysiące trzydziestego piątego roku, wracając do tych aut, czy rzeczywiście uda się na tyle rozwinąć technologię i infrastrukturę, że nie trzeba będzie wycofywać się z tego pomysłu, bo też już zaczynają takie głosy gdzieś być słyszalne.
Znaczy Unia Europejska planuje dużo rzeczy. No, słyszymy chociażby o śladzie węglowym, który każdy ma mieć. Nawet jeden bank w Polsce wprowadził już w ramach płatności kartą, że wylicza ślad węglowy, który dany człowiek zużywa i Unia Europejska chciałaby ograniczyć ilość tej emisji C O dwa, mówiąc, że tyle tylko możesz w ciągu roku zużyć, czyli nie wiem, kupić sobie osiem, osiem ubrań, zjeść, nie wiem, dziesięć kilo mięsa i tak dalej. No, w związku z tym widać, że to jest fanatyzm ekologiczny i to, to, nie, to nie ma racjonalnego uzasadnienia w sensie, że to naprawi e, sytuację na świecie, bo Unia Europejska nie jest największym emitentem C O dwa na świecie. Są to Chiny, Stany Zjednoczone, Indie i tam nie ma takich ograniczeń, tam nie ma takich pomysłów.
Są Chiny chyba, tak? Mhm.
W związku z tym nawet jak zejdziemy do zera całkowicie z emisją C O dwa, to nie zmieni sytuacji na świecie, ale zepsuje całkowicie możliwość i warunki życia w Unii, w, w ramach Unii Europejskiej w Europie. No i temu trzeba się sprzeciwiać, no bo nie ma to żadnego logicznego uzasadnienia.
To na koniec jeszcze pytanie z gospodarki, z ekonomii. Panie pośle, Gotówka czy karta, czy ten elektroniczny pieniądz?
Zdecydowanie gotówka, nawet jesteśmy gotowi jako Konfederacja wpisać to do konstytucji, żeby można było gotówką wpłacić zawsze i wszędzie. Gotówka to jest wolność, gotówka to jest bezpieczeństwo. Pieniądze, które są na karcie, w każdej chwili mogą zostać zablokowane. Mamy przykłady na całym świecie, chociażby w Kanadzie czy w Chinach, gdzie takie rzeczy się zdarzały. My jesteśmy za tym, żeby ludzie mieli wolność i żeby można było zawsze i wszędzie gotówką płacić.
Czyli wybór tak naprawdę.
Wybór, ale nie ograniczenie w żaden sposób możliwości gotówki, bo wybór to nieraz się mówi fikcyjnie, że co prawda możesz płacić gotówką, ale my, my nie możemy przyjąć, my nie możemy wydać jak dalej. A my chcielibyśmy w konstytucji zapisać, żeby zawsze i wszędzie, w każdych warunkach można było płacić gotówką.
No, były wcześniej takie sytuacje, że płatność kartą na przykład od dwudziestu czy od pięćdziesięciu złotych, prawda? Też się zdarzały takie sytuacje w drugą stronę.
Tak. Tak, no dzisiaj, dzisiaj już całkowicie to nieaktualne, bo można zawsze płacić kartą, tylko żeby zaraz nie wprowadzono takich ograniczeń co do gotówki.
Obniżyły się po prostu prowizje i chyba jest po prostu prościej.
Jeszcze.
<laughs> Jeszcze, dobrze. Musimy kończyć. Krystian Kamiński, poseł Konfederacji. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, miłego dnia życzę.
Za uwagę dziękuję Państwu Daniel Sawicki. Do usłyszenia.
Rozmowa po dziewiątej.